Dzień dobry wszystkim, to znowu ja, e, motocyklista na rybach. E, jest godzina ósma trzydzieści pięć bodajże. Jestem dzisiaj nad kanałem, e, jestem sam wyjątkowo, mój kolega Wojtek chyba zaspał, mieliśmy jechać we dwóch, ale mu się nie udało dzisiaj wstać. E, przyjechałem tu dzisiaj spróbować nowej metody dla mnie. E, będę łowił na woblerki twitchingowe. Nie wiem za bardzo, jak tym się łowi, widziałem trochę na YouTubie, spróbujemy swoich sił. E, dowiedziałem się od kolegi, że są tu szczupaki, więc może coś uda się złowić. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No dobra, z tego co się dowiedziałem, to tymi przynętami dosłownie robi się tak, jak się wymawia ich nazwę. Twitch, twitch. Jest trochę dzisiaj wietrznie. Jest ciepło, ale jest wietrznie. No i mamy rybkę. Nie wiem, chyba jakaś mała, ale jest. Jakiś malutki szczupaczek chyba. Idzie, idzie, powolutku idzie. No, malutki szczupaczek. Ale jest. Na Twitcha, fajne. Malutki. Taki może. Nie wiem, ile on może mieć, ale niedużo, myślę. Dobra, mamy go. Who wants to see little pike before I let it go?
Oh my God. Amazing.
Nice one, isn't it?
Yeah.
Look at the thing.
Oh my God. Ah, wow. Fair play.
Little pike. Go, baby.
Look at that, Luna.
Nice. Fourth fish of the day.
Brilliant.
Thanks.
Jest druga rybka. Jakiś malutki pajk znowu. Ale jest. Dobra, weźmiemy go tak. O! Udało się. A już nie. No nie, no mały. Nawet go nie mierzę, ale... A może zmierzę. Na Twitch. Twitch, Twitch, Twitch. Dzisiaj jest numer jeden. Ta rybka ma... No takie pięćdziesiątki biorą, no takie pięćdziesiątki. No ale spoko. Druga rybka dzisiaj jest ok. Gdzie? Ładnie go wyhaczymy. Spokojnie, spokojnie, stary, spokojnie. O! Sam się uwolnił. <laughs> Ale jest, dobra. Dwie rybki. Nie jest najgorzej. Przynęta Jacksona. Wobbler twitchujący najprawdopodobniej to się nazywa. Już wam pokazuję. O, takie coś. Fajną pracę ma. Dobra, łowimy dalej. Mamy trzecią rybkę. Pewnie znowu jakaś mała. Ale coś się dzieje, kurczę, no. Fajnie. Idzie powolutku. Idzie, idzie. O, coś zaczyna szaleć trochę. Co my tu mamy? Szczupaczka. Znowu. Okej. Znowu taki maluch. No nic, może jakoś sobie z nim tu poradzę bez podbieraka. O, jest! Ej, ja nie wiem, wszystkie z jednego rocznika chyba tutaj są. Dobra. Zapięty fajnie. Dobra, jakoś by sobie tu poradzić. Dobra. I tu jest. No, spoko. Zmierzymy go tak tylko dla zabawy. No tak, wszystkie z jednego rocznika, pięćdziesiąt centymetrów. Zaprezentuj się tu ładnie. O, pomalutku, pomalutku, zaraz cię wypuszczę. Bardzo fajna rybka, bardzo ładna. Zdrowa, fajna. Okej. Płyń.
Uff, fajnie. Trzy rybki? Jest dobrze. E, faktycznie przy takim podszarpywaniu e, i przez to, że on jest segmentowy, ma całkiem, całkiem fajną pracę. No i to przynosi rybki, jak widać. E, on sobie tak odskakuje na boki, robi takie zwody. Nie wiem, czy to będzie widać tu. Jest całkiem, całkiem spoko. Kolejną rybkę. Może będzie troszkę większa. Zobaczymy. E, gdzieś ona się tu schowała. A może będzie większa. O! Ciutkę, ciutkę chyba większy jest. Dobra, będę musiał się tu z nim jakoś poradzić, bo jego już tak po prostu nie wyciągnę. O! Ładny szczupak! Ej, to jest ładna ryba. Patrzcie, jaki gruby, fajny. O, jaki wariat. O, to jest ładna ryba. Zaraz go zmierzymy. Jak widać, Twitch przynosi rybki. Ten okonik od Jacksona. Czwarty szczupak, e, dwa kilo i sześćdziesiąt parę centymetrów chyba miał. Bardzo ładna rybka. E, no nic, spróbujemy dalej. Czyżby się ruszyły? Czy po prostu tak sobie biorą delikatnie? No fajnie, fajnie. Próbujemy dalej. Twitch. Proszę bardzo, co za metoda. Takie podszarpywanie delikatne i się dają ładne szczupaczki. Jest rybka numer pięć. Nie wiem jeszcze, jaka duża jest. Ale wzięła. Zobaczymy. Chyba nie jakiś kolos, ale no jest. Tak, jak wszystkie. O, jaki groźny. Nie no, ładny. Zobaczymy. O, o, o. Nice. Ała, ugryzł mnie. Boże. Całkiem fajna rybka. Zaraz go tu zmierzymy.
A jaki grzeczny. pięćdziesiąt sześć. Beautiful fish. Look. Oops. It's biting me. Jeez. O, ładny. Płyń. O. Ej. Pięć szczupaków. No kurde, nieźle. I tu ładne siadają. O Boże, co my tu mamy? O, to jest rekord Polski, proszę Państwa. Rekord Polski. Ale jest szósta ryba. Patrzcie, jaki pistolet. Ale skubany. Nie wiem, czy ma z trzydzieści centymetrów, ale jest szósta ryba. <laughs> Pięknie. Odhaczymy go i do wody. O, ale fajne. Malutki szczupaczek. Szósta rybka dzisiaj. Pięknie. Płyń. Poszedł. Killer. Dosłownie killer dzisiaj. E, no dobrze, po tych sześciu sztukach przestały brać. Nie wiem, co jest grane. E, tak to mniej więcej wygląda. Trochę dzisiaj popadało, trochę wieje, taka jest pogoda bardzo zmienna, ale przestaje brać od jakiegoś czasu. Już nie wiem, nie wiem, z pół godziny nie ma brania. Jestem już dosyć daleko od tego miejsca, gdzie zacząłem, więc planuję chyba już zmienić przynętę na coś innego i będę chyba wracał. Wystarczy na dzisiaj już. No, <laughs> trochę połowiłem. A może jeszcze coś wpadnie, zobaczymy, jak będzie. No, jestem w drodze powrotnej. Już trochę mi się znudziło, przyznam szczerze. E, ale jeszcze coś próbuję. Ale chyba przestaję brać. Praktycznie nic się nie bierze, ten, nie dzieje teraz. To nic, ale i tak e, trochę sobie połowiłem. Więc jest git. Ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, jeszcze trzeba parę rzutów na koniec wykonać, moim zdaniem. A nóż, widelec. Strasznie teraz zaczął jakoś tu ziele ściągać, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Chyba w tamtą stronę tak nie było, albo... Albo nie wiem. Akurat w tym miejscu jest troszeczkę płycej. Widać końcówki roślin.
E, ale nie, nie, nie chcę brać już teraz. To nic. No dobra, ja już w aucie. Dla mnie koniec dzisiejszej wyprawy. Naprawdę mega udany, mega, mega udany wyjazd. Kanał okazał się dosyć rybny, może bez okazów, ale, ale za to sześć rybek wpadło, także jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że wam się też podobało. I co, do następnego. Bye.